Słuchajcie, czy tylko ja zauważyłem, że w Chojnicach największe zakłady pracy to spadkobiercy tych, które powstały jeszcze w PRL-u? Wielu z Was może nie pamiętać, czym był PRL, ale to ten okropny komunistyczny system, który niszczył naszą ojczyznę, a próbował ją odbudowywać na kształt kołchozu tuż po II wojnie światowej. Zauważcie, że czy są to zakłady rybne, czy zakłady mięsne, czy mleczarnia, czy zakłady przemysłu ciężkiego, takie jak ZREMB, czy MOSTOSTAL, czy też zakłady meblowe, może tam bardziej pośrednio, to spadkobiercy tych zakładów, które zostały zbudowane po II wojnie światowej, aby znaleźć zatrudnienie dla mieszkańców okolicznych miejscowości, którzy przenosili się do Chojnic w zrujnowanym wojną kraju. Dziś mamy już ponad 30 lat budowania systemu kapitalistycznego, wolnorynkowego, w którym przedsiębiorcy mogą realizować nowe przedsięwzięcia, każdy samorząd dba o inwestycje, a ja takich dużych inwestycji na miarę tamtych ciężkich czasów, kiedy przecież byliśmy dużo bardziej ubogim społeczeństwem, nie potrafię dostrzec. No właśnie, a czy wy je widzicie? Trzeba to zderzyć z brutalnymi statystykami, które mówią o Chojnicach jako o mieście z wyższym niż statystyczne bezrobocie charakterystyczne dla naszego województwa czy naszego kraju, czyli jest u nas po prostu statystycznie więcej bezrobotnych niż w województwie pomorskim czy w całej Polsce. A druga rzecz, że nasze poziomy wynagrodzenia są znowu niższe niż średnia dla województwa pomorskiego. Chcielibyśmy mieć lepsze oferty pracy. Wielu z nas chciałoby mieć po prostu pracę, a tymczasem okazuje się, że jesteśmy w tym nieskuteczni. Moim zdaniem powinniśmy pomyśleć nad tym, jaki profil mają szkoły w naszym mieście, w jaki sposób zachęcamy przedsiębiorców do tego, żeby inwestować tutaj, żeby tworzyć tutaj atrakcyjne miejsca pracy, no bo cele są dwa. Z jednej strony, żeby wszyscy mieszkańcy mogli lepiej zarabiać, a z drugiej strony, żeby budżet miasta był przygotowany nie tylko na przyszłe inwestycje, ale także na spłacenie długów, które powstały na skutek realizacji tych inwestycji, którymi już wszyscy się cieszymy, to trzeba przyznać. Ale długi trzeba spłacać. Żebyśmy mieli z czego, musimy zadbać o inwestycje, musimy zadbać o przedsiębiorców po to, aby chcieli się tu rozwijać, po to, aby chcieli tutaj inwestować i dopiero wtedy będziemy mieli środki na to, żeby znów z optymizmem i z radością budować naszą wspólną przyszłość. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na kolejny podcast. Do zobaczenia.